W środę 21 października na ulice Ostrowi wyjechali rolnicy protestujący przeciw tzw. Piątce Kaczyńskiego, czyli ustawie dotyczącej ochrony zwierząt. Strajki odbywały się w wielu mniejszych i większych miastach kraju. Rolnicy ciągnikami oznaczonymi flagami i transparentami blokowali ruch, domagając się zaprzestania prac nad projektem ustawy, która w całości została odrzucona przez środowiska rolnicze. Owa ustawa wprowadzać ma m.in. zakaz hodowli zwierząt futerkowych i wykorzystywania zwierząt w celach rozrywkowych, ograniczenie uboju rytualnego z przeznaczeniem na eksport, jak również zwiększenie możliwości organizacji pozarządowych w zakresie ochrony zwierząt. Według strajkujących ustawa poważnie zagrozi polskiemu rolnictwu, ograniczy dochody hodowców bydła, doprowadzi do spadku opłacalności produkcji zwierzęcej. Protestujący obawiają się także wzrostu kompetencji organizacji prozwierzęcych i nękania przez aktywistów, którzy nie mają wystarczającej wiedzy i doświadczenia, by orzekać w zakresie hodowli zwierząt. O swoje gospodarstwa obawiają się nie tylko hodowcy bydła mięsnego, ale też bydła mlecznego, jak również rolnicy uprawiający zboża i rośliny pastewne, gdyż, jak mówią strajkujący, jeśli zmniejszy się hodowla bydła, zmaleje również zapotrzebowanie na paszę. Przypominamy, że nowelizację ustawy o ochronie zwierząt Sejm Rzeczypospolitej przyjął 18 września. Senat zakończył pracę nad nowelą 14 października, wprowadzając do niej kilkadziesiąt poprawek.